No, więc muszę coś wyznać. Rozmawiałam z Magneto.
O, świetnie. Bo taki jest słowny. Dlaczego rozmawiasz z Magneto?
Sam do mnie przyszedł.
Teraz zrobi się dziwnie, nie?
Przywołałam magicznego ducha wody, więc...
Ducha? <laughs> Jestem jasnowidzką, wieszczką, panią losu. Nie myl pojęć, panno konspiratorko. Chcesz pogadać, czy nie?
Ach, niech będzie.
Dobrze, przejdźmy się. Puszka powinna cię zniszczyć. Zamiast tego do ciebie mówi. Co ci pokazuje? Hmm? Co mówi?
Kiedy łączę się z puszką, obiecuje mi wszystko, czego zawsze chciałam. Pokój, harmonię, nadzieję. Wiem, że pokazuje mi to, co chcę zobaczyć. I że zniszczy mnie, jeśli ulegnę.
Ej, znam cię. Nie pozwolisz, by tak się stało.
To nie takie proste, panie twardzielu. Nadzieja i puszka są powiązane losem, cyklami czasu i wiecznego przeznaczenia. Ale tułacz, jego ingerencja wypaczyła ten los. Jego obecność wpłynęła na układ samych gwiazd i teraz już nie wystarczy zamknięcie puszki. Musisz walczyć i musisz wygrać. Teraz pojmujesz? Miałaś być nadzieją ukrytą na dnie puszki Pandory. I to dosłownie. Tak przecież się nazywasz. Takie zrządzenie losu. Dobra? Ten tułacz zagarnął moc puszki na własny użytek. Przypieczętował swój los, a z nim twój. Nie ma już dla ciebie odwrotu.
Musisz walczyć z tułaczem.
Ale jestem tylko nadzieją. Nie wiem, czy jestem tym, kim myślisz.
Jeśli staniesz do walki, inni też staną. Nie musisz być sama, ale nadzieją. Ty już masz wszystko, czego trzeba. Przygotuj się do wojny, dziecię. Musisz zwyciężyć.